Czemu to ma służyć? Przecież w ku-, za kulisami, za kulisami tej wojny, nie wojny, czyli misji pokojowo-stabilizacyjnej, operacji Specja, jak to tam nazywa Putin, co się kryje? No są przygotowywane traktaty W H O. sto dziewięćdziesiąt trzy państwa zrzekną się lada moment od maja począwszy suwerenności na rzecz W H O w zakresie pandemicznym. I wtedy nie będzie Putina i trzeciej wojny światowej, tylko będzie szpryca ogólna. I jeśli, jeśli rzeczywiście jeszcze, ja sądzę, że już prawie właściwie jest pozamiatane, no ale powiedzmy, jeśli ktoś coś jeszcze chce zrobić, no to co można zrobić? No, zająć się tymi, którzy są w to umoczeni. Przecież wszyscy tutaj znają na pewno jakiegoś urzędasa z, z, z G I S-u, czy, czy, z, z, czy z Wojewódzkiego Inspektoratu Sanitarnego i tak dalej. Tymi ludźmi trzeba się zająć. Coś z nimi trzeba zrobić. Bo jak się nic nie zrobi, to to będzie coraz gorzej. No niestety. Także, także może być interesująco. Można sobie się zastanowić, jak będą się ludzie zachowywać w sytuacji takiej, że rzeczywiście będzie utrudniony dostęp do żywności, do wielu rzeczy. Myślę, że będzie, ich postawa będzie bierna. Pójdą pod prysznic. Niestety. I, i, i to jest ten następny dramat. I problem będzie oczywiście dla tych paru procent, którzy zdają sobie z tego sprawę. Musimy sobie uświadomić, że żyjemy wśród idiotów. I, i po, po, po teraz, po rozpoczęciu Ukrainiady jest jeszcze gorzej, bo się okazało, że, że większość społeczeństwa to nie tylko idioci, ale jeszcze do tego cwele. To to już jest dramat. Połączenie idioty z cwelem, jesteście sobie w stanie wyobrazić, co to jest? To jest koszmar. I wśród takich ludzi żyjemy. Jeśli się rozejrzymy wśród naszych najbliższych rodzin, to bardzo często one się niestety z tego pokroju osobników składają. No możemy sobie tylko sami współczuć, nic więcej, tak? Opowieści o, o jakimś tam uświadamianiu i tak dalej, to jest oczywiście kompletna bzdura, dlatego że ludzie mają tak sprasowane głowy, że tam nic, tam nic się nie przebije. Dochodzi jeszcze fenomen tak zwanej racjonalizacji, to znaczy ludzie mają tą, tą charakterystyczną cechę, że niechętnie przyznają się do błędu. Tak jak złodziej nie przyzna się, że ukradł, tak człowiek, który popełnił błąd, będzie robił wszystko, w większości przypadków, żeby się do niego nie przyznać albo żeby go zbagatelizować. To jest następny problem. Oczywiście ci, którzy sterują tym wszystkim, doskonale o tym wiedzą. I na tym, na tych, na tych strunach grają.
I wracając do, do konfliktu, te wszystkie rzeczy, o których tu żeśmy wzmiankowali, tu możemy zaobserwować bardzo dokładnie. Przecież widzimy te masy młodych idiotów z, z napisem wolontariusz i tak dalej. Nawet nie potrzeba byłoby granicy zamykać. Wystarczyłoby po prostu nie robić nic. To nie jest dużo. A jednak nie. A jednak ludzie mają jakąś dziwną skłonność kręcenia sobie pętli na własną szyję. Do większości z tych tak zwanych wolontariuszy być może dotrze po, po, nie, po, po czasie, że zachowali się jak idioci, ale będzie już za późno. I oczywiście nie będą chcieli sobie tego sami przed sobą przyznać, że tak zrobili. Podam wam taki drastyczny przy, przykład z Niemiec. W dwa tysiące szesnastym roku w kraju Baden-Württemberg miało miejsce gwałt na tam szesnasto- czy siedemnastolatce połączony z, z zamordowaniem jej po tym gwałcie. Dokonał tego jakiś mocno opalony, któryś z tych przybyszów, tak? I rodzice tej, tej dziewczyny to byli wysocy funkcjonariusze właśnie Unii Europejskiej, odpowiedzialni między innymi za te wszystkie emigracyjne dyrdymały. Jaka była ich reakcja? Gdyby to byli normalni ludzie, to by się chcieli zemścić. A oni usprawiedliwiali mordercę swojej córki. No, mamy klasykę syndromu sztokholmskiego. Niestety to jest rozpowszechnione i ludzi cierpiących na ten syndrom sztokholmski właśnie to, to perfekcyjne stosowanie systemu deweyowskiego, systemu nauczania w połączeniu ze szkołą frankfurcką przez te ostatnie pięćdziesiąt lat w Europie, bo w Stanach było to już wcześniej, właśnie spowodowało, że, że ludzie zostali, jak ja to mówię, mentalnie wykastrowani. No i stąd jest nasza sytuacja taka, taka trudna, jaka jest, a nie inna. Zostaliśmy wprowadzeni w stan swoistej takiej sielanki. I wszystkim się wydaje, że właściwie tak cudownie powinno zawsze być. Tak? My sobie nie wyobrażamy, że na przykład może, może nie być czegoś do zjedzenia i tak dalej. Zastanawiamy się zjeść schabowego, a nie, nie, bo to trucizna, bo mięso, czyli co? Trzeba zjeść sałatkę taką jakąś z awokado, nie? I tak dalej. Do takiego szaleństwa to wszystko doszło. Ludzie kiedyś w, naszym, w naszej strefie klimatycznej odżywiali się skromnie, nie przeżerali się i też żyli. A to, że średnia wieku była, była, którą się zawsze podaje jako taką swoistą świętość, no przecież to jest absolutny idiotyzm, tak? No jest logiczne, że jeśli było dziesięcioro dzieci w rodzinie czy ośmioro, z których do trzeciego roku życia połowa umarła, No to jest logiczne, że to zaniża średnią, prawda? Tak jakby nie było kiedyś stulatków. Oczywiście, że byli. Oczywiście, że byli. Nie byli oczywiście na, to, na tą skalę jak teraz, bo nie było, nie było tej, tej, tego, tego, tego dopalacza medycznego, który okazuje się, że teraz też się skończył. Bo widzieliśmy w okresie, w okresie pandemicznym, jak medycyna potrafi też funkcjonować w drugą stronę. Okazuje się, że niekoniecznie musi leczyć, może również nie leczyć. Z tego nikt nie wyciągnął wniosków. To jest przerażające. Przeszliśmy gładko z, z, z jednej ulewy pod drugą i dalej jesteśmy w tym samym żywiole, tak? Ludzie ci, którzy, którzy ci, tak jak podkreślam, ci młodzi idioci, którzy tam biegają jak tak zwani wolontariusze, ja nie chcę tam kwestionować ich, ich dobrej chęci i tak dalej, to wszystko pomijam, to, ale dla mnie są to idioci. No może idioci nie, bo to jest przesada. Musimy to, musimy to uszczegółowić. Idiota to jest rzeczywiście pojęcie z psychiatrii, które oznacza osobę absolutnie niezdolną do czegokolwiek. To są debile, bo są debil, imbecyl, idiota jest, prawda? Czyli debil to jest tak zwany, tłumacząc na polski, przygłup. Czyli te młode przygłupy, które, które tam w dobrej wierze dokonują, dokonują tych aktów samodestrukcji, nie zastanawiają się nad tym, nad kulisami tego. Jest, jest, jest konieczna chęć działania. Czym oni się różnią od tych debili, którzy pokazywali palcem na innych, nie masz maski, nie masz tego, czy... Niczym. Przecież to jest to samo. To jest to samo. Kulisy są tylko trochę inne. Zmieniono scenę po prostu. Scena została zmieniona, parę doniczek zostało zastąpionych przez, przez nie wiem, przez wozy na kółkach i jakąś tam armatkę i, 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 i dalej jest to samo. I to jest przerażające, że ludzie w ogóle tego nie widzą. I tu mamy właśnie, tu mamy właśnie taki na, naoczny, naoczny dowód na to, jak fun- znakomicie funkcjonuje właśnie manipulacja, czyli zdolność kształtowania, zdolność popychania ludzi w tym kierunku, w którym mają iść. Tak? To, jest, to działa tak jak słynny elektryczny pastuch. Wszyscy na pewno widzieli tu, albo większość z was widziała elektrycznego pastucha, jak on działa, nie? No, jak tam się krowa czy, czy, czy owca do tego dotknie i, i zaliczy, to od razu się cofa, nie? I jak funkcjonują te społeczeństwa? Właśnie tak jak kierowane elektrycznym pastuchem. Dokładnie tak. Identycznie. Tu nie ma żadnej osobistej inwencji, zupełnie. Jest tylko, jest tylko wiara w ekspertów, wiara w proroków, a ich zawsze się pojawia przy tej okazji prawdziwy wysyp. Wszyscy są niesłychanie mądrzy i wszyscy potrafią bardzo wiele, wiele powiedzieć. Ja im tego nie, ja im tego nie, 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 nie odmawiam, niech sobie mówią. Tylko to nie zwalnia nikogo z obowiązku zastanowienia się nad tym, co ów ekspert mówi.
Przecież istnieje możliwość oceny wiarygodności jego, jego, jego wypowiedzi. Tego się nie robi. Dlaczego? No dlatego, że niestety społeczeństwa zostały, przepraszam, popula- Janku, przepraszam, populacje. Populacje zostały, populacje zostały bardzo skutecznie spreparowane, zwłaszcza w okresie po drugiej wojnie światowej. No i mamy, mamy do czynienia z właściwie z natężeniem się tych wszystkich fenomenów, które historycznie jakoś znamy. No ale teraz mamy pewne, pewnego rodzaju apogeum. Jak to będzie, w jakim kierunku to, to zmierza? No, zmierza oczywiście w kierunku tego, tej, tego globalnego obozu.